Tak, słucham.
Halo?
Tak, Robert Bernatowicz, słucham.
Odłożył wszystkie rzeczy, które robił dotychczas i poświęcił się tylko jednemu.
Wczoraj mieliśmy taką tutaj sytuację.
To, co robi, jest, y, mówi samo za siebie.
Bardzo w czystym niebie wyraziste widzę światła.
Zajmuje się rzeczami, z których zazwyczaj wszyscy się śmieją.
Ile tych świateł było?
Przynajmniej czternaście.
Odkrywa się tak naprawdę, narażając się na różne nieprzyjemne sytuacje.
Jaka była wysokość? Jak pan ocenia? Ile było?
Nie wyżej uważam niż pięćset do sześciuset metrów.
To jest człowiek, który wyprzedza nasze czasy.
Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale część ludzi uważa, że ja nie istnieję. Naprawdę. Wierzą w teorię spiskową, że jestem po prostu hologramem. Czy wy to dostrzegacie? Że to jest jakaś misja społeczna? Że to nie jest y, hobby?
Robert Bernatowicz. Z wykształcenia ekonomista, z zawodu dziennikarz, z pasji ekspert od zjawisk niewyjaśnionych. Debiutował w latach dziewięćdziesiątych w Radiu Z, w którym relacjonował najważniejsze wydarzenia polityczne.
Ja się przekonałem, że po prostu słowem można zrobić bardzo dużo, że to jest taka potęga. Zachwyciło, zakochałem się w dziennikarstwie, zakochałem się z wzajemnością.
Współtworzył również kultową audycję Nautilus Radia Z.
Andrzej Wojciechowski, twórca Radia Z, widział U F O i było U F O z Radiem Z. Ja kiedyś podszedłem i mówię, słuchaj, bo ja się interesuję. U, interesujesz się U F O? Mówię tak. Weź mnie za gościa. No i po prostu wszyscy go słuchali, wszyscy. Na drugi dzień gratulacje.
To była mrówcza, mozolna praca, przygotowanie takiej jednej audycji. To było wiele godzin spędzonych na tym, żeby Robert to wszystko mógł później zaprezentować słuchaczom.
Uwaga, uwaga, wszyscy miłośnicy rzeczy niezwykłych, zapraszam dzisiaj na prawdziwą ucztę, mówi Robert Bernatowicz, kapitan statku Nautilus Radia Z.
To, jak on konstruował tę każdą opowieść, to było jak zaproszenie, zaproszenie do przygody. Człowiek wchodził w tę historię i tak jak się wchodzi na ścieżkę, która dokądś prowadzi. Nigdy nie wiadomo, co będzie na końcu tej ścieżki, ale uczestniczy się w tej przygodzie.
Robert Bernatowicz prowadził także telewizyjne programy informacyjne i był wielokrotnie nagradzany za propagowanie tematyki gospodarczej.
Ja Roberta poznałem jako dziennikarza, jako prezentera, jako osobę bardzo dobrze wykształconą, bardzo ładnie posługującą się językiem polskim, z bardzo szeroką wiedzą, jeśli chodzi o, generalnie o życie.
Miałem niesłychaną chwilę jako dziennikarz informacyjny. Ja musiałem poznać świat, musiałem poznać ludzi, musiałem poznać tragedię, szczęście, władzę, wszystkie te rzeczy, tak? Bo takie było moje przeznaczenie. To, co jest niezwykłe w tej całej sprawie, to to, że to jest mój dom rodzinny. Ja tutaj zrobiłem pierwszy kroczek. Tu pierwszy kroczek zrobiłem i dostałem w spadku ten dom i teraz w tym domu jest największe archiwum zjawisk niewyjaśnionych, może nawet na świecie, ja mówię zupełnie poważnie. Zaczęło się od tego, że tam stała moja babcia ze swoją siostrą i zobaczymy nad tym domem unoszący się latający spodek. Czy widziałem U F O? Oczywiście, że widziałem U F O kilka razy, ale to też yy, Ja sobie tak to tłumaczę, że ja po prostu częściej patrzę w niebo. Ludzie pytają mnie o U F O, bo jestem kojarzony z U F O, tak? Nie, nie wiedzą o tym, że ja bardzo często mówię, że U F O jest najmniej ważną rzeczą. O wiele ważniejsze jest to, co oni mówią. Jesteście nieśmiertelni, tak samo jak my. Dusza w was i w nas jest taka sama. Celem życia jest nauka. Trzeba być coraz lepszym człowiekiem z każdym dniem. Wszystko. To jest najważniejsze pomieszczenie w tym niezwykłym miejscu, dlatego że tutaj są archiwa. Może pokażę, to jest coś nieprawdopodobnego, bo to jest słynny Project Blue Book, jedna z najsłynniejszych książek w historii badania U F O. Dlaczego to jest dla mnie niezwykła książka? Otóż dlatego, że mam dedykację od Stantona Friedmana, tutaj już nieżyjący, największy badacz U F O wszechczasów. Jest to wielka przygoda. Mam przyjemność znać Ericha von Dänikena i poznałem najsłynniejsze też przypadki kontaktu z U F O, ludzi, którzy uczestniczyli w tych kontaktach. I powiem tak, rzeczywiście no, bardzo dużo podróżuję, bo ja uważam, że jeżeli coś się gdzieś jest ważnego, to ja tam muszę pojechać, muszę tego dotknąć. We mnie cały czas jest taka właśnie ta dziennikarska potrzeba tego złapania, tak? Przytrzymania, sprawdzenia, poobracania w rękach, czy jest to prawda. Jeszcze jedną rzecz powiem wam. Jeszcze jedną rzecz wam powiem. Myślicie, że na świecie są takie rzeczy? Tak? O. Nic z tego. Pojechałem do Stanów. Myślałem, że tam są po prostu dziesięć, dwadzieścia razy większe. A on mi wyjmuje takie po prostu pliczki, mówi, no to jest moje archiwum, tak? No dobrze, no mówię, ale co, co mam mu powiedzieć, że ja mam po prostu całe regały tych rzeczy, tak? Że Polska ma chyba największe archiwum U F O na świecie. <laughs> To mam mu powiedzieć? Kupiliśmy go w dwa tysiące piątym roku, czyli będzie już dwadzieścia lat. Przemierzam nim rocznie kilka tysięcy kilometrów. Rekord dwadzieścia osób spało w tym samochodzie. dwadzieścia osób. Nim jeździmy na miejsca, gdzie wydarzyły się niezwykłe rzeczy, gdzie na przykład tutaj bardzo często były osoby, które widziały U F O. I to są cudowne spotkania z ludźmi, którzy mówią mi, Pan mi dał nadzieję, tak? Pan mi dał wiarę, Pan mi dał sens, tak?
Robert nigdy nie podchodził do tego w sposób taki, można powiedzieć, komercjonalny, czyli on tego, on nigdy nie robił tego tylko i wyłącznie z pobudek finansowych, dla pieniędzy, dla sławy, dla kariery. On to robił po prostu, bo on to kochał i kiedyś mi powiedział takie słowa. Powiedział: Marcin, ja chcę przez życie przejść skromnie, nie chcę tego splendoru i nie chcę, nie chcę być taką gwiazdą.
Jest bardzo logiczny, analityczny, Ale jednocześnie też jest bardzo wrażliwy. Mamy człowieka, który nie boi się wyjść jakby na scenę, wziąć mikrofon i nie boi się pytań, żadnych, z żadnego zakresu.
Bardzo ważne miejsce, bo stąd kieruję całym światem. Oczywiście żartuję, ale no wygląda to kosmicznie, jak widać. To są rzeczy, które dostawałem od ludzi, kupowałem gdzieś w podróżach, no i to stworzyło taki, taki, taką ścianę. Ja twierdzę, że to jest trochę świątynia, ten dom. Zawsze ja szukałem czegoś właśnie konkretnego, co mogę dotknąć, wziąć do ręki. No, mamy ten kamień, tak? Mamy ten kamień, który został zostawiony w miejscowości Gołąbki. Obserwowała to pani Ewelina Kus, już świętej pamięci. Jak lądował kamień, wylądował obiekt, a w tym miejscu jej wnuczek Miłosz następnego dnia znalazł ten kamień. Był on badany, niezwykłe właściwości ma, niezwykły skład ma. No cóż mogę powiedzieć, no rzeczywiście e, bardzo ważny element w tej bazie.
Robert nam otwiera nowe drzwi, nową jakby przestrzeń. No będą o nim książki kiedyś ludzie pisali, że tak, że rozpoczął tą dyskusję.
Moim zdaniem wyląduje w kapsule, która będzie wystrzelona w kosmos. I on będzie sobie tak po prostu autostradą po prostu przez galaktykę jedną, drugą, trzecią, czwartą podróżował.
Szuka rozwiązań, szuka odpowiedzi na takie pytania, które ludzkość zadawała sobie od wielu tysięcy lat i na które nadal nie mamy odpowiedzi.
Zapewne zastanawiacie się, jaka jest decyzja Krzysztofa. Czy pod okiem